Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się naprawą wyciągu. Byłem na małych zakupach. No i tak, tutaj tam parę pierdół. Elektrody. Kupiłem te, co widać, różowe wystają. Prawie 30 sztuk. Tam kilka zostało jeszcze wcześniej, to mówię, że kupię do przedłużacza. Kupiłem, widzicie, gniazdka, wtyczki. Okazało się, że po prostu się jakieś zwarcie poszło i się przetopił przedłużacz, i dlatego ten prostownik duży z rozruchem nie działał. Zrobiłem, wymieniłem tam wtyczkę i działa, wszystko jest ok. Tylko te małe zawiozłem dzisiaj do naprawy. Kupiłem jeszcze tu uchwyty, szekle, zaciski i to jakoś się śmiesznie nazywało, nie pamiętam, mam na Paragonie. No i tak, mam tylko jedną szesnastkę, a lina jest szesnastka, a resztę mam trzynastki. Więc ciekawe, co to będzie, czy to uda nam się chwycić. Jak się nie uda, no to trzeba będzie kupić szesnastki, a tylko jedna sztuka była, no ale to zobaczymy. Najważniejsze teraz jest przyspawać dwuteownik i kątownik i później całą przekładnię. Tutaj mam przekładnię. Ja mam nadzieję, że będzie jakoś to widać dobrze w miarę. No ale powiem wam, o co chodzi. Tu jest wyżłobienie takie od liny, na środku jest najgorzej. Tutaj gdzie palec mój jest. I tutaj będę spawał to całość i później wyszlifować ładnie, żeby ładnie po tym lina chodziła. Ta parciana nie będzie tak tego tarła na pewno, bo to jednak jest parciana, nie metalowa, bo metalowa to wyciera, trzeba spawać co kilka lat. Także. Farmerkiem zajmę się później. Tą instalację tam poprawię teraz. Powymieniam te kabelki, a poszukam jakiegoś elektryka takiego, który by mi tą instalację już tak zrobił konkretnie. Powymieniał te puszki, znaczy te kostki jakieś tam różne, gniazda na bezpieczniki i takie tam różne. Jak zwał, tak zwał. A teraz się zajmę wyciągiem. To jest najważniejsze, żeby już nie taczkować, bo jednak to dużo czasu zajmuje, no i też praca dodatkowa. Jeżeli jest coś, co można używać, a jest zepsute, no to dlatego chcę to naprawić. A teraz mam akurat trochę wolnego. Przyjechał Marcin, brat mój, to we dwóch zaraz pójdziemy, to będziemy działali tam. Samemu też to nadziało. O Jezu. Później się posprząta ten garaż trochę, jak się farmerem wyjedzie, bo tu już jest się jak zwykle. Wiadomo. Jakby człowiek tylko się zajmował warsztatowymi sprawami, to inaczej by było, ale jak ma się milion spraw innych, no to później tak wychodzi, że burdel się robi, się pierdzielnie i poszedł. Dobra, ja to teraz też nie będę pierdzielił, tylko idę do roboty.
Tak się zdaje, niby niedużo tego obornika, od 16 sztuk, ale jednak jest. 10 taczek to jest sporo. Tutaj później z górki latać, to wiecie. Kurde, będę musiał tu jakieś światło montować, żeby było tutaj lepiej widać. Bo tak to nie bardzo widać, chociaż światło się palą, ale widzicie, ciężko. No tutaj mamy wycięty dwuteownik. Widzicie, zostało tylko taki kawałek od ziemi. No i co? No i mam tutaj cegłę, żeby w środek wspawać. Wezmę tylko tłukę, żeby tutaj wyglądało w miarę. Chyba że mam tą szerszą, to może szerszą przyniosę, wspawam. Dwuteownik tutaj sobie stoi. Widzicie, nowy, funkielnówka. Kątownik też, który będzie tutaj w tym miejscu zamiast tego, no bo ten stary, widzicie, wygięty. Tylko się zastanawiam teraz, czy nie iść po młot, to nie naprostować tego, bo później może być ciężko. W sumie może pójdę po młot, naprostuję to. Zobaczymy zresztą zaraz, to już nie problem największy, bo to szlifierka, spawarka jest. Znaczy spawarkę muszę przynieść właśnie. Szkoda, że tu krowy stoją, chociaż ta jedna szkoda. No ale nic się nie poradzi na to. Trzeba będzie coś wykombinować, jakoś to pomyśleć, a na chwilę obecną no nie mam za bardzo gdzie jej przegonić, chyba że przegonię ją po prostu na korytarz paszowy, sobie niech tu chodzi. Takie może rozwiązanie będzie lepsze, niż żeby tutaj stała i przeszkadzała nam, bo kopie dobrze. Tutaj jak chcieliśmy, to z Arkiem to waliła równo. Wiadomo, boi się jednak zwierzak. No jednak zdecydowaliśmy się, że krowy wyprowadzimy. Krowy sobie stoją tutaj. No widzicie, przeszły przez korytarz paszowy, sobie stoją. Na razie w miarę grzecznie, nie wariują, także to jest najważniejsze. No stwierdziłem, że przy tym spawaniu no, będzie bardzo ciężko tutaj i dla mnie, i dla nich. To jest bardzo też, tak jakby powiem, stresujące dla krów, no bo jednak no to jest spawarka, szlifierka, odgłosy inne, nie wiadomo co, także to nie jest po prostu dla nich naturalne. Także widzicie, tutaj dwuteownik mamy wstawiony, kątownik też. Po części jest obspawane, na dole jest tylko przyłapane tak częściowo. Na górze już tutaj obspawuję, tak już lepiej. Staram się. No, lepiej mi by się spawało migomatem, no ale nie będę go tutaj ciągnął, po prostu jest ciężki, a poza tym nie mam, znaczy no nie mam jaka, no ale jak mam taką właśnie spawareczkę kupioną do takich rzeczy, no to stwierdziłem, że trzeba nią po prostu używać, no i jest dużo lżej ją przynieść, tak? Przede wszystkim. No ja wolę migomatem spawać, bo dla mnie jest po prostu jakoś tak, widzę jak spawam, że tak jakby, że lepiej niby, nie? No w sumie to i to, i to, i to trzyma przecież, spawane jest elektrodówką i trzyma dobrze. Tylko trzeba Dobrze spawać. No ja dlatego jestem wprawiony do migomatu bardziej do elektrodówki, no to no pospawam też, no trzyma to, ale pewniejszy jestem po migomacie, o, tak powiem. Także tutaj muszę jeszcze obspawać właśnie tamtą stronę na górze i tutaj na dole od środka i wtedy no i górę, i wtedy przyprowadzę krowy, żeby już sobie stały na miejscu, żeby tu już nie było, że gdzieś pójdę, a coś się stanie. Marcin zaraz przyjdzie pewnie, gdzieś poszedł. Tata po przewód pojechał, także John będzie sprawny. Musi być sprawny, bo farmer, wiadomo co jest z farmerem. No i dobra. Ja tu spawam. No i jak przyjdzie Marcin, to wtedy się zobaczymy. Dawno go nie widzieliście. <laughs> No i taka sytuacja, widzicie, tutaj jest naspawane częściowo. No nie wygląda to pięknie, fantastycznie, fenomenalnie, że tak powiem, no ale trzeba to naspawać, później trochę przeszlifować i ewentualnie dospawać. Lepiej by to wyglądało, gdybym po prostu inaczej to mógł po prostu pospawać, a tutaj się nie da tego inaczej pospawać, muszę tak spawać, żeby to właśnie było prosto. Spawam tutaj, widzicie, tak, po kolei sobie. To nie wygląda źle tu z góry, tylko trochę trzeba będzie przeszlifować. Niestety, no, tak to wygląda, bo miejscami były dziury już powycierane. Albo bardzo cienki materiał i po prostu, tak jak tutaj widzicie, musiałem spawać. Gdzie jedziesz? Musiałem spawać najpierw środek pospawałem, później tutaj z boku, widzicie, naspawałem. Teraz tutaj napawałem, naspawałem, no nie wiem, jak to się prawidłowo mówi. Teraz tutaj też miejscami naspawuję, ale już ostatnią warstwę, tak jak tutaj, to po prostu lecę do góry, znaczy lecę po całości, po szerokości. No nie wiem, tak myślę, że to jest najlepsza sprawa tak zrobić. No zobaczymy, jak to będzie wyglądało później, końcowy efekt. No tutaj zacząłem jechać tutaj tą stronę, no ale jest po prostu za wysoko. Trzeba tutaj jechać wtedy całość najlepiej. No albo tak jak tutaj jechałem tą stronę i później to. Ale wolę całość. Już powycierane to masakra było, tak kurczę, już to kilka razy było, znaczy kilka, no nie wiem dokładnie ile razy było spawane, ale spawaliśmy już to przykładnie. Od środka nawet widać, widzicie, jakie przetopione. Po prostu teraz to jeszcze tu był materiał, ale jak pierwszy raz spawaliśmy, to już tu praktycznie nic nie było. No i dlatego tutaj spawam więcej tego, grubiej. Więcej by było zabawy, może byłoby ładniej, jakbym to pospawał teraz to, później przeszlifował, później spawał, ale nie wiem, czy to gra warta świeczki, a tak tutaj naleję i Oszlifuję i zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Zawsze tak robiliśmy, no i to dawało efekt na kilka lat spokoju. Po prostu może za cienki materiał był dany początkowo. Podejrzewam, że to takiej grubości jak tutaj jest, także tutaj czy tutaj, no to wiecie, tak nierówno do końca. Najlepiej to nowe koło by się dało i spokój, nie? Ale weź teraz takie koło, co tu skąd tu znajdziesz, trzeba byłoby toczyć, nie wiadomo co tu robić, kombinować. A także obspawam. Można byłoby też dać tutaj jakiś po prostu płaskownik. Tylko że to musi być w środku musi takie łoże być. Nie może być równe. To też trzeba byłoby kombinować z dwóch płaskowników, czy jakoś doginać. No nie wiem, ale jak tu taki słaby materiał zaczęłoby się stukać młotkiem, to jeszcze gorsza bieda by mogło być. A tak trochę zabawy, no i co? I później jeszcze mocowanie muszę przyspawać do tego wyciągu, do tej przekładni, do silnika, no i później najlepsze to włożyć, to kurde waży trochę, nie wiem ile, ale tak gdzieś około 80, może stówkę nawet waży, także jest co dźwignąć. Najgorsze jest to, że tam nie ma za bardzo podejścia, ale coś się wykombinuje. Także, no i za bardzo też nie ma jak to złapać, no bo te kółka to się kręci zaraz i wiecie. To paskami łapaliśmy z tamtej strony, między przekładnią tutaj z tej strony, tak samo jakoś to się brało. No ale dobra, widzimy się później. Ja tutaj obspawam to i widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że coś tutaj będzie widać. W każdym bądź razie widzicie tutaj, gdzie ta niebieska linia, to była pierwsza warstwa spawana. Najpierw poleciał pasek tak przez środek naokoło, później tutaj, no i później spawałem w poprzek. Po tym spawaniu w poprzek poszła szlifierka, widzicie tutaj jeszcze kawałek nie jest obspawany. No ale stwierdziłem, żeby po prostu te ubytki, no wiadomo, tu pierwszy raz jak spawałem, to też przepalało, miejscami było cienko, żeby to później uzupełnić, to stwierdziłem, że obspawam to wszystko naokoło jeszcze raz, ale już po całej szerokości. Dosyć grubo to jest teraz napawane, no i w każdym bądź razie będę mógł sobie teraz tu szlifować. Tą górną warstwę zeszlifuję i po prostu nie będzie nawet, będę szlifował, dopóki nie będzie tych ubytków, chyba że tam delikatne będą, to wtedy to nie będzie przeszkadzało. I będzie całość pospawana, wzmocniona i dużo będzie grubiej teraz przez to, więc to nie będzie po prostu, więc będzie po prostu lepiej to trzymało, na dłużej to starczy. No i wiadomo, jakby to było zahartowane, to jeszcze lepiej by było, ale i tak nie jest źle. Patrzcie, kto tutaj nas odwiedził.
Siema, siema, tu szwagier.
Szwagier przyjechał na ratunek.
No, przyjechałem pomóc.
No jak zwykle będzie gadał, wiecie, głupoty, nie? Jak to szwagier.
Nie, to ja tu przyjechałem, a ty mi pomagasz.
Aha. No tak, później pójdę dla szwagra, pokażę oborę u jałówek, bo ciekaw jest, jak to wygląda na żywo, a nie z filmów.
No.
No i co? No i w sumie to tyle. No obspawam jeszcze tutaj. Obszlifuję najpierw tą dużą tarczą, znaczy dużą szlifierką, a później ściernicą, tą, znaczy ściernica, nie wiem jak to się nazywa dokładnie.
Nie czas.
W każdym bądź razie, o, tarcza listkowa chyba, czy coś takiego, o, dysk listkowy, widzicie. Tu gruba gradacja jest, bo 40, to mam chyba jeszcze 80, żeby to później tak ładnie się ślizgało, że tak powiem, bo lina będzie parciana. Lina chyba przyszła od LGBT. <laughs> Kolorowa, kolory tęczy.
Kolorowa.
No i także idziemy teraz na obiad, później po obiadku jeszcze tutaj skończę to spawać. I co? No i nie wiem, czy dzisiaj nam się uda to ogarnąć, bo muszę paszowóz namieszać jeszcze. No ale dzisiaj tylko na jeden dzionek namieszam, także tam godzinka i po robocie. A że jest szwagier, to we dwóch zawsze będzie szybciej.
No.
Tylko jeszcze muszę przewód przykręcić do Johna, bo mamy już ten od hydrauliki, od tego filtra, czy tam od czego. I wtedy John będzie git, nie będzie uciekał nigdzie olej. Także widzimy się później. No, także patrzcie, jak się lśni, jak psu jajca, że tak powiem. Jest, można powiedzieć, że to jest skończone. Już ja tu nie będę nic więcej robił. Tam jakieś malutkie takie kropeczki minimalne są. Wiecie, jak gdzieś tam te po prostu przy szlifowaniu, przy spawaniu. Już nie będę więcej tego darł. To się samo i tak wytrze od liny. Więc widzicie, nie jest źle. Tym ściernicą, ja tak mówię na to, wyszlifowałem i wygląda to w miarę dobrze. No i także polerkę już taką dokładną to lina sobie sama zrobi. Się wyszlifuje. Ja tu więcej nic nie zrobię na tą chwilę. Nie mam lepszego sprzętu. Także biorę się teraz za resztę wyciągu. Znaczy nie wyciągu, zaraz wam pokażę czego. To przyciągnę tutaj, a to przykładnie trochę odciągnę i zaraz wam pokażę, o co mi chodzi.
No i nie wiem, czy widzicie dobrze, ale tak to jest skręcone. Już on był w tym roku robiony przeze mnie. Tutaj było obcinane i równane, ale o, już nawet puściło spawy. Troszeczkę tutaj. Znowu skręciło. Widzicie, jak to wygląda. Krzywo. No i teraz tak, ten dwuteownik mam wymieniony cały. To zostaje te mocowanie brązowe razem z tym profilem, znaczy z tym kątownikiem. Ja to zaraz odetnę. I jak to będzie obcięte już, to wtedy zaniosę to do obory. No i tam przyspawam wtedy. No i dopiero wtedy przyjdzie silnik, no i ta przekładnia. Oczywiście <clears throat> to jest dosyć wysoko. Widzicie, to jest 2 metry, ja mierzyłem. No i ciężko trochę włożyć to same, <laughs> znaczy samemu to nie ma szans. My to we czterech zawsze ściągamy. W sumie nie zdejmowaliśmy teraz we trzech, no ale we czterech wtedy wkładaliśmy zawsze. No wiadomo, nie każdy ma równe siły, więc tak to wygląda. Teraz jest nas znowu czterech. Ale nie wiem, czy jeszcze nie zadzwonię po jedną osobę, żeby nam pomogła, ale to jeszcze się okaże. No i co? No i muszę to ładnie ustawić później, przyspawać. A jeszcze z rolką będę musiał porządek zrobić. Powiem wam, że to zaczęło się wszystko od tego, że krowa szła sobie i zaczepiła rogiem o włącznik. Jak zaczął wyciąg jechać do przodu, nic by się nie stało, bo by sobie jechał, bym zdążył wyłączyć, ale zaczął jechać do tyłu. Zaczął jechać do tyłu, dopóki szedł, to szedł, blokowało, bo tam już wózek nie przeszedł przez kółeczko, przez rolkę prowadzącą linę i zaczęło giąć, no i wygięło tutaj. To skręciło i to się wydarzyło przez cały okres dwa razy. Po drugim razie to już musiałem zrobić, no i teraz trzeci raz. Niestety, bo już były takie, widzicie, już było coś nie tak. Trochę szło krzywo, trochę lina była do dupy, no i się wszystko nazbierało do kupy i się tak zrobiło. Kiedyś był dwa razy maszt wygięty, jeszcze kiedyś taki chłopak u nas robił, to po prostu tam zablokowało, a był przy kółku, nie przy włączniku i wygięło, a później też coś przyblokowało, znaczy wygięty, tylko trochę przegięło go, to naprostowaliśmy i było ok. I wzmocniliśmy. A pierwszym razem trzeba było już pół masztu zmieniać, bo jednak była lipa. No i dobra. Ja tu odcinam, spawam i w końcu będzie wyciąg sprawny. No i dobra, przekładnię mamy włożoną, pomógł nam Marcin, właśnie idzie Dominik i tata, no i szwagier.
Ja wzrokowo pomagałem.
Tu mamy nowy wózek, jest już trochę zmodyfikowany, że tak powiem, bo mamy tutaj wstawioną dodatkową poprzeczkę, która będzie troszkę trzymała. No i w sumie mamy takie z tyłu płoski dorobione.
O, jak widać, żeby po prostu jak przy cofaniu tam nie zaczepiało, przy różnicy tutaj. Przywitajcie się, panowie.
Dzień dobry Państwu.
No i także przekładnia już jest na miejscu. Palety tutaj podłożone, widzicie, przyspawane. Tak to wygląda. Przyspawane. Przekładnia trochę waży, więc tak się to prezentuje. Kurde. Pokażę wam później, jak lampkę lepszą ogarnę, przenośkę. Znaczy mam tutaj, muszę podłączyć. Tak to słabo widać z telefonu. Świecenia. No i dobra. Poprzykręcać. Rolkę jeszcze muszę zrobić na środku. Tyle.
Ale to 20 minut. Bunkrów nie ma, ale i tak jest zajebiście.
No, Marcin na starych śmieciach.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałbym pokazać, co się zmieniło, gdy w sumie nie było mnie około 3 miesięcy. Generalnie zaczniemy od tej strony. No, jak wyjeżdżałem, to tutaj było w sumie tylko kawałek rozjebanego tego pomieszczenia.
Nie przeklinaj.
Przepraszam, nie będziemy przeklinać. Teraz jest ładnie wszystko. Kto to robił ogólnie?
My z panem Bobikiem.
Z Bobikiem. No to tutaj też konstrukcja obok jest wykonania. Generalnie w środku jest sucho, ładnie zrobione. Postarali się. Dobra, idziemy dalej. Tutaj to się nic nie zmieniło w tym miejscu. No ale tutaj to kurde normalnie inżynier prawdziwy. Z zewnątrz wygląda to moim zdaniem tak w porządku.
Bo to nie jest skończone jeszcze.
No nie jest skończone, widać.
Jeszcze musi być otynkowane. Tak jak tam jest prawie otynkowane do końca, a tu jeszcze nie jest. No jeszcze trochę roboty zostało, ale...
No trochę może naciekać czasami, nie? Też z góry tutaj. Czy nie?
Tyle co będzie naciekać, to co? To ty chyba, żeby deszcz mocny zacinał, to i tak poleci na ziemię wszystko.
To. A jak kuliście tutaj w tym miejscu, to co, nie baliście się, że się może obsypać od razu? Na bieżąco?
Nie, tam był dwuteownik wstawiony.
Od razu wstawialiście ten dwuteownik?
Tam był wstawiony dwuteownik, a tutaj był tylko wykute na ten. Na grubość dwuteownika wstawiona i później z drugiej strony i zalane i tyle.
Aha. No w środku, to tak tutaj to w ogóle nie było drzwi. W tym miejscu, pamiętam tutaj, to kury sobie na tych, nie wiem jak to się mówi, na tych swoich grzędach stały.
W grzędach.
Tutaj był murek tak samo.
No, bardzo się zmieniło, zupełnie inne pomieszczenie. Bardzo dobrze moim zdaniem jest zagospodarowane. Też można zwrócić uwagę, że bardzo ładnie jest podocinane pod dobrym kątem, żeby głowy nie utkwiły. Bo czasami tak się może zdarzyć, jak sianka chce się za dużo. No.
No i?
Kiedyś zupełnie było inaczej, przez środek się przejeżdżało staczką, teraz kurde jest taka wygoda. Naprawdę trzeba inwestować w takie rzeczy. Tutaj jest w ogóle... To, tutaj były drzwi, w którym miejscu? Tutaj były, tak?
Te.
Tak, były tylko takie drzwi gdzieś, może mniej więcej. A to bramka do wypuszczania, tak?
Te.
To też sami projektowaliście, czy braliście jakieś pomysły z internetu?
To w sumie to sami, no i od Krzycha. Z baryły.
No.
Bo on...
Zainspirowałeś się GR Baryłki?
No, sporo rzeczy od niego ogarnąłem. W sumie to najbardziej bramę też, ale najbardziej to stół. Znaczy nie stół, tylko te rury na stole, co są, te kąty i te różne. No i dobra. Marcin w szoku, jak to wygląda.
W szoku, no.
Kiedyś plan jeszcze jest tą drugą część tutaj zrobić, taki drugi box, ale to...
Przez całe dzieciństwo, kurde, tam się chodziło, a teraz zupełnie inaczej. Ale na plus.
Dobra, idę teraz ten wyciąg robić. I tyle. No i dobra, widzicie, taka tulejeczka. Znaczy to rolka, nie tulejka w sumie. Jesteśmy po obrządkach. No i przyszedłem do garażu właśnie zrobić, znaczy naprawić, zrekonstruować. No i zastanawiam się właśnie, jak to zrobić. Mam dwa pomysły.
Może to jest z Pawłem.
Nie, no tutaj nie naspałem, bo patrz, to jest dziura, nie? Właśnie mam dwa pomysły, jak to zrobić. Zaraz zobaczymy, który wykonam, ale najpewniej będzie, że dam blachę na wierzch i tyle będzie po robocie. Bo po prostu ona ta rolka sobie, widzicie, stała, już się wytarła, tam nikt na to uwagi nie zwracał, a teraz jak będzie lina właśnie ta parciana, to musi być to na chodzie, znaczy na chodzie, po prostu nie może być takiego wżeru. Widzicie, palec wchodzi, więc jak będzie taki wżer, to będzie lipa, będzie rwało tą linę. No i także to będzie chyba ostatnia akcja w tym odcinku, a już następny odcinek będzie z montażu liny i montażu wszystkiego po kolei, nie?
Chyba.
No. Właśnie szwagier przyszedł ze mną, tak na chwilę jeszcze. A ja tutaj tą tulejeczkę wspawam, znaczy zrobię i pokażę wam i będę kończył odcinek.
No i dobra, tulejeczka zregenerowana. Pyk, pyk, pyk. Nie naspawywałem nic, żadnej blachy na wierzch, tylko po prostu wsadziłem rurkę w środek. Taką odpowiednią, która wchodzi prawie na styk. Wyciąłem ładnie tutaj otworek, tak jak był, tylko wyprostowałem go. No i doginałem blaszkę, spawując ją i wyszło jak wyszło, widzicie. Jest ok, więc roleczka jest zregenerowana i pójdzie do użytku, ale chyba dam ją na górę, a na dół dam tamtą, która nie była regenerowana, że tak powiem. Może tak będzie lepiej. No i dobra, ja tu kończę odcinek i liczę na wasze subskrypcje, łapeczki, dzwoneczki i komentujcie. Także trzymajcie się, no i dzięki za uwagę. Na razie, cześć.